Łapek. Kto odpowie na wezwanie?
Trzeba nam odkrywców, bo my ligą odkrywców się zwiemy.
Yo, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z DeathRattle Rogue'a. Jej, spadłem. Ale grałem Mill Rogue'iem. Dlatego spadłem. Testuję sobie Mill Rogue'a. To jest taki deck, który mi mega super odpowiada, ale jest nagrywalny. Znaczy, może nawet... Chwila. O, może tak. Może nawet nie tyle co niegrywalny, co po prostu ja tym Mill Rogue'iem powiedzmy, że nie wiem, przegrałem, dajmy na to z dwadzieścia gier. No, coś koło tego. Strzelmy. I tak z dziesięć przegrałem przez samego doktora Booma, <laughs> nie przez resztę, tylko przez Booma. No Boom niestety w tym Mill Rogue jest ciężki do obejścia moim zdaniem. No i gra się nim, no ciężko niestety. Dobra, ale mniejsza z tym, dzisiejszym tematem nie jest Mill Rogue, a DeathRattle Rogue. Zagramy sobie tego, bo jak on zagra... Super. E, witaj. Bo jak on by zagrał y, Shielded Minibota, no to my Hero Power i boom. A on teraz zagra Coina i Werbunek. E, w każdym razie, jakbyście chcieli na przykład za tydzień albo za dwa Mill Rogue'a, to możecie, wiecie tam. Dagger. E, i spróbujemy tak.
No to do roboty.
Chociaż po co ja go zraniłem? On teraz od broni z werbunku może umrzeć, ale z drugiej strony ten jest lepszym targetem. Więc niech będzie. Shredder, jak mnie mam. Nie, True Silver, okej. Okay. Jest True Silver. Jak my na to będziemy chcieli odpowiedzieć? Shredderem najlepiej. No nie mamy Shreddera. Dobra, tym na pewno zaatakuję. Zagram tego Rivendell'a. Nie mam żadnego, żadnego zagrania. A nawet jeżeli on ma konsekrację w łapie, to i tak nie zabije mi Rivendell'a.
Nikt nie pozna naszych tajemnic.
No, przyznam się, że o tym to nie pomyślałem. Muszę przyznać szczerze, iż... Yy, no, może być to jakiś ciężar. E, zrobimy tak. Daggera nie wykorzystujemy, bo chcemy mieć, e, chcemy mieć broń, gdybyśmy w następnym już na przykład Sylwanę grali. No ta karta jest dobra, tak jak mówiłem. Znaczy, pff, tak jak mówiłem, żeby to nie brzmiało zbyt durnie. E, mnie się osobiście ona podoba. Mm, trade this one. Telefon. E, Sylwana? Myślę, że Sylwana, bo w...
No bo to jest taki dobry pik w tej turze. To sobie zabijemy Belcherem. Dobra, to zrobimy tak. I teraz tak, jak zagram Sylwanę, to następną turę mam to albo to, albo to, to i to. Albo to i to. A więc no to mi daje całkiem spoko, spoko zagrania w następnej turze. Ewentualnie mogę zagrać tego... Ale jemu to też trochę blokuje. Dobra, grajmy tą Sylwanę. Jemu to trochę blokuje, no bo on też nie ma jak tego w tym momencie zabić. Oczywiście możemy mieć Equality i konsekrację. E, nawet samą konsekrację. O, słabe. No spoko. Oh my god. Głupie. Głupie badziewie. E, dobra, to co my teraz będziemy... Uuu. Ale mamy takiego, o, spoko. E, co my będziemy chcieli zrobić? Agent W W zabija tego. Yy, I co dalej?
Tyle możliwości.
Hmm. Jedyny sposób na triggera to jest to zagrać. Dobra, zrobimy tak. Zagramy to, zabijemy to, zabijemy to. To niech se stoi. Czy to też chcę zabić? Nie, niech se stoi. Co prawda trochę wystawiam się na konsekrację, ale niech będzie. Niechaj będzie. No póki co dobre odpowiedzi. No tutaj mój przeciwnik na każde moje zagranie miał coś, więc spoko. A, dobra, mamy backstaba, jest spoko. Eee, czy będziemy grali tego? Zastanówmy się. Na pewno chcemy cały stół wyczyścić. To możemy rozbić o to. Możemy zagrać tego, to i to, żeby zabić to. Albo poświęcić jakąś kreaturę zamiast Eviscerate'a i zagrać to, to i to. Dobra, to najpierw zagramy Azure Drake'a i dobierzemy karciochę. A może ja jego mogę zabić tak swoją drogą? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem, trzynaście. No to brakuje mi pięciu, to się nie opłaca. No jest Kel'Thuzad. Gdybym miał Kel'Thuzada na ręce, no to bym tutaj zrobił rozpierdol i to porządny, ale nie mam. E, dobrze, no to skupmy się na tym na początku może. To, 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 dobra. Hopla.
Dokonać wyboru.
Chociaż może zrobimy tak. Najpierw. Shredder.
No to do roboty.
Róbmy coś w tym, w, w, w tym stylu. O, akurat bomba, bombeczka za jeden w Raptorka. Bardzo dobrze. Okej. Sneed. Nie, tak, nie, tak, nie, nie.
Arise my warmy one again. Graj? No dobra, no jest w miarę okej. Nawet ten nie ginie od broni, od konsekracji. Szkoda, że Raptor się odrodził bez agonii. Tak w sumie ja nie do końca wiem, jak to działa. Wybierz przyjaznego stronnika, skopiuj efekt jego agonii. Aha, nie no, to jest buff, no to jak się cofa na rękę, to faktycznie. Okej. Czy on atakuje bronią w pająka? Czy mi się przewidziało? Nie, w Kel'Thuzada. Okej. Okay. Atak w Kel'Thuzada, tak? Tak. I co ja tu będę chciał zrobić? Czego mogę zabić? trzy, siedem, trzynaście. No, wydaje mi się, że mogę. Eee, tylko chwilę, jak to zrobić? Zagramy z Shreddera. Tego zabijemy tym. Zagramy Hero Power. Uff, dobrze. Tego zabijemy tym. Teraz mam tak. dziesięć, no mam piętnaście. I możemy sobie go zamordować. O, cool. Lajkuję, lajkuję. Podoba mi się. No dobra, i mamy wygraną, jakieś pięćset miejsc do góry. Ło, ho, ho. I lecimy na następnej gieruni. Hmm, czy ja włączyłem nagrywanie? Tak. To spoko. Nagrywanie filmów bez włączonego nagrywania jest, no, przyznam się szczerze, troszkę dziwne. Tu, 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 tu. Znowu Lucian Bear.
Będę walczyć z honorem.
Snowblind, okej.
Zachowaj czujność.
No myślę, że dwa raptory to za dużo, więc zrobimy tak. Potrzebujemy czegoś na powiedzmy drugą i czwartą turę. No jest Thalnos, jeżeli Thalnos przeżyje, no to zawsze można skopiować jego agonię. Jest to ok. Lub pająka. No bardziej chyba pająka zagramy w tej drugiej. To jest też fajna opcja na jakieś tam combo, więc... Nie kojnuj, nie kojnuj. Koniec. Nakręcony gnom. Okej, spoko, może być. Bo my sobie zagrywamy... Tak, myślę, że zagramy pająka i w następnej turze jego. Wątpię, żeby on tutaj tradeował. Chociaż pierwszy raz od dawna widzę nakręconego gnoma na Paladynie, więc Bóg wie, co on tam będzie robił. Ale zobaczymy. No nie traduje. Box. Jest pajęczy czołg, luzik. No to my teraz raptorka. Hmm, hopla. No i zabijamy tego gówniaka.
Konsekracji nie dostaniemy, bo coina zużył, więc też jest w miarę spoks. Kawa mi się kończy. Dzisiaj, kurde, wstałem, wstałem rano i od rana coś robiłem. E, przepraszam, wątek mi się urwał. Eee, I think, I think, I think something here. Clearowanie stołu. To jest jakiś paladyn na mechach? Mech, mech, mech. Można przypuszczać, że to paladyn na mechach. Fru Silver. Mm, Okej. Okay. Mm, chyba Belcher. Co prawda... Chociaż... Nie no, Belcher. A, trochę mnie może konsekracja zaboleć. Znaczy nie, jak on rzuci konsekrację, to skipie na to całą turę, czy tam straci. E, tego będzie musiał dobić z miecza, zostanie po nim token, to to umrze, to będzie dwa jeden. Więc myślę, że nawet po konsekracji nie ma tragedii. Burakotron. No dobra, jest Burakotron. Mm, no tu Fan of Knives. See? Jajko. Może w sobie zamiast tego powinienem zagrać jajko i poświęcić te. A to nie byłoby też głupie, bo wtedy jak on rzucę konsekrację, to mam stwora cztery na cztery. Więc może i faktycznie tak powinienem zrobić. Chociaż teraz mam trzy na trzy, którym mogę atakować. On tej konsekracji chyba nie ma.
Zwycięstwo jest...
No nie, nie ma. Dobra, mamy wygraną. Boże. Wygrałem i spadłem dziewięć, osiem pozycji w dół. Oj, dostałem golda, super. Nie, no do góry poszedłem. Tu, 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 tu. Rewcio. Pan nagrywa. Uroki posiadania pieseła. Refik. Cicho. Uroki posiadania pieseła. Godny oponent. Kurde, powiem wam, że coraz bardziej odczuwam potrzebę posiadania pokoju takiego. A, trzeci paladyn naprawdę? Posrało was? No sure. Ale potrzebuję czegoś pod Raptora. Wyrzucę tego Viscrate'a. Mm, no. Ma być. A, co ja mówiłem?
A, że coraz bardziej odczuwam potrzebę posiadania, wiecie, takiego pokoju, w którym mógłbym się zamknąć, który mógłbym sobie dostosować do nagrywania, wyciszyć tak ściany, wiecie, a, i tak dalej. Kurde, fajne by to było. E, ja bym zagrał, wiecie co dziwne, może to jest, ale jajko. Dlaczego jajko? Spytacie być może, odpowiem wam prosto. Po pierwsze, możemy je rozbić w tej turze, jeżeli będzie potrzeba sierżantem. Po drugie, w drugiej turze możemy zagrać Hero Power i to, i na przykład zabić tego ekranowego minibota. A w trzeciej turze możemy zagrać Raptora. I później w czwartej to, więc wydaje mi się to perfekcyjną opcją. No tutaj mógłbym oczywiście rozbić to tym. Mm, tylko czy ja chcę tak robić? Nie, wiecie co, wydaje mi się, że nie chcę. Mogę sobie pozwolić na zrobienie czegoś takiego. A samo jajko mogę rozbić później z grubiarskiego sierżanta, a przy okazji w tej turze skopiować, e, skopiować raptorem. No mógłbym oczywiście zagrać sierżanta, rozbić jajkiem Divine Shielda, backstabem zabić tego gówniaka, ale tak wydaje mi się to trochę lepiej. Okej. No i face, spoko.
No to do roboty.
Okej, Raptor ma teraz Deathrattla. My sobie w tej turze jajko, no na chwilę obecną nie możemy rozbić, bo nie mamy o co, ale jeżeli on zagra jakiegoś tego stworasa z dwójką ataku, no to będzie opcja rozbić jajko. Na przykład jak zagra Shreddera, no to zabijamy Shreddera Raptorem, jajkiem zabijamy to, co z tego Shreddera wypadnie i mamy dwie kreatury cztery na cztery. Zobaczymy jeszcze, co on zrobi oczywiście. Surrender. Hmm. Ciekawa gra. No, to co tam u was? Ja dzisiaj pisałem, bo tam, mm, no nie powiem wam dokładnie co, bo ustalamy tutaj, ale może jakiś fajny stream będzie w grudniu. Może nawet dwa fajne streamy będą w grudniu u mnie na Twitchu. A, więc ten, dzisiaj właśnie ustalałem troszkę a, odnośnie tego mm, rzeczy. No i powiem wam, że zapowiada się, no, nie, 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 nie mogę ukrywać, interesująco dosyć. No Boże, no poprzedni się poddał, a ten co poszedł A F K. Z litości. No bardzo dobrze. Nie musisz, bo się nic zrobić. Czy mi kamerka laguje, czy mi się wydaje? Nie, wydaje mi się chyba. Okej. To nowa taktyka. Pozwól przeciwnikowi się zajechać.
He, w ogóle fajny stół. Zabija cały stół i jest tak. cztery, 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 dobieram kartę, jeden, dwa taunt. Okej, lajkuję. osiem, no to jeszcze go nie zabija. Nie wiem czy... Znaczy, nie wiem po co tych emotek używał, tak trochę do dupy. O, Sylwia. E, nie wiem po co tych emotek używał, skoro jest, a go nie ma. Ale luzik. Lubię takie gry, są ciekawe. Well played, panie L T Skills cztery. Kurde, znowu pięćset miejsc w górę i dziesięć golda. Matka, jaki bogaty ten odcinek golda. Lećmy jeszcze jedną grę, no bo tak trochę, trochę słabo. A ja sobie pozwolę coś sprawdzić. Sorry, że tak do odcinku, ale tak teraz mi zaszło. Żeby zerknąć.
Zachowaj czujność.
O. Dobra. Mm, Agent W W Smoke Backstab. Dobra, weźmiemy... Zrobimy tak. Znaczy będę tego prawdopodobnie żałował, bo nie będę miał jak tego agenta jak użyć. Ogólnie agent bez coina jest do dupy, bo nie ma jak go użyć. Ale mam backstaba i gdyby on teraz nie skoinował yy, Darnassus aspirantki, to jestem w stanie w trzeciej turze... Okej. To jestem w stanie w trzeciej turze zagrać i cios w plecy, i tego. Więc mi się to podoba, więc sobie go zostawiłem, nawet się opłaciło. Okej, pająki w drugiej i graj. Coś takiego. Okej. Let's try it.
Załatwię go na cacy.
No, chcemy, chcemy. A może to mogłem zabić i tym Hero Power, ale chcemy pod wypełnienie stołu, pod tempo, pod kurde inicjatywę, pod cokolwiek, nie? A w kolejnej turze mam to i to. Zagranie tego jest bez sensu, bo swipe i leżę, więc odpada. Będę tego żałował.
Coś znowu?
Hej,
Zagranie tego po to, żeby dobrać kartę, jak najbardziej jest ok, bo mi się kończą opcje, więc fajnie by było. Żałuję tego. Są speedery. Dobra, weźmy sobie... A nie, chwilę. O kurde, patrzcie. <laughs> No tak, nie pomyślałem, że mogę dwie karty dobrać. Ale jestem dobry.
Chodź tu i walcz, robaku!
Pająków nie chcę rozbijać, bo to takie ginie wszystko od swipe'a. Wiecie, fajnie jest teraz wykorzystać to bagonie podwójnie, ale czasem jest to bez sensu, no bo jak mi to wszystko zginie od swipe'a, to jaki miałby być tego cel, nie? Ale on może swipe'a nie mieć. Of course, też jest taka opcja. A N due fikerabe, do we play this? Or we don't?
Tyle możliwości.
Moja tarcza za Argus!
Spróbuję zrobić tak. Zobaczymy, co się stanie. Nie wiem, z czym gram. Te raptory tak na początku powiedziały mi: o panie, grosz pan z Beast Druidem, ale teraz... Y, teraz tak się zastanawiam, czy to przypadkiem nie jest zwykły druid. Tylko z raptorami. Doktor Pum Pum. Okej, no jest Doktor Pum Pum. A Doktor Pum Pum not really cool. Aczkolwiek mamy jajko. E, dobra, musimy się pozbyć tego. Weźmiemy, zrobimy tak. Pozbędziemy się też tego.
No to do roboty.
Wspaniale. No niestety ta bomba trochę mnie tutaj skróciła. A, Doktor Boom, Balanced Creature. Ancient of Lore. To było dziwne. Coś dobrego? Sneed. Nie no, muszę zagrać tego Sneeda, nie?
No muszę zrobić tak, żeby przeżyć combo. No nie powiem, żeby to była dobra sytuacja. Nie powiem, żeby to była dobra sytuacja. Combo Innervate, Hero Power. No niestety, nie pykło.
Poddaję się.
E, nie pykło, no nie pykło. No fajne rozdanko miałem, tylko on miał kurde kreaturki, które no wymagały troszkę damage'u. E, najpierw ten raptor z dwójką, później jakiś tam ptak, kura z jedynką, później raptor z dwójką, babka z trójką, typ z szóstką, typ z szóstką, kurwa doktor Boom, który rozjebał mi oczywiście stół. Znaczy to może przesadzam, bo w sumie zabił tylko jednego Nerubianina. E, znaczy bomby zabił jednego Nerubianina, sam doktor Boom pochłonął trzy kreatury. E, drzewo, no ja tego nie miałem jak po prostu posprzątać, no i combo kurwa za dwadzieścia dwa damage'u, no to se pozdro sześćset, nie? Gdyby nie to combo, no to byłoby spoko. Dobra, tak czy siak, deczek jak widzicie całkiem fajny. E, mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam oczywiście do kolejnych odcinków, tudzież na, na streamy, a ja już uciekam. Na razie, do zobaczenia, hej, spa, boom!
Przygody ty chcesz, więc ciebie też tu potrzebujemy.